Ale mam fajne wiertełko, kochani. Patrzcie, jak rozwalam te ściany. Bez żadnego problemiku. A jakże, a jakże, mój drogi szwagrze, i mam klucz. Tak się BlueJane tutaj ucz. O tak, kochani, jak fajnie, jak fajnie. Cześć, moi drodzy, i mamy nagrodę. O, taką mamy tu przygodę. To mi się podoba, to mi się podoba, rewelacja. O, i sobie tutaj farmimy, farmimy nasze wiertełko. Tak, będzie miało coraz większą moc. O tak, lepszą niż ciepły koc. O, moja BlueJane, dajesz sobie radę, dajesz sobie radę. I oczywiście rozwalamy te ściany, żeby dotrzeć do naszego kluczyka. O tak, jak fajnie, jak fajnie, moi drodzy. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ej, idzie trochę topornie. Nie sądzicie? Przyspieszonko, przyspieszonko i śniadanka, jedzonko. O, jestem trochę słaba, moi drodzy. Dobra, wycofuję się na razie. O, i możemy sprzedać te wszystkie bloki, które udało mi się zebrać. To mi się podoba, mamy kasiurkę, jak fajnie, jak fajnie. I kupujemy sobie nowe wiertełko. Zdecydowanie ekstra, no. Brawo, bravissimo, moja ukochana BlueJane. I jest jajucho, no pewnie, że będę otwierać. No, otwieramy. Ej, je, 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 otworzymy cię. Brawo! Jej, on też ma takie fajne wiertełko, ten jelonek i koło fortuny. No to sobie kręcimy, kręcimy i co my tutaj zobaczymy? Kasiurkę zobaczymy, jak fajnie, jak fajnie, mnóstwo kasiury, o tak. Dobra, to mi się podoba, to mi się podoba, a teraz co? Pora na przygodę! Jej, jak ty ekstra wyglądasz, BlueJane, w tym pojeździe. O, brawo! Zdobyłam więcej wierteł. Tak, kochani, tak, kochani. 5 kluczy potrzebuję, żeby dostać się do nowego świata. No to co, kontynuujemy nasze rozwalanie ścian. O, super to wiertło. Tak, chcę się przedostać do tego klucza. O, moja ukochana BlueJane, przyspieszamy grę. Je, je, je. I mamy klucz. Brawo, bravissimo. Pierwszy kluczor. O tak, o tak, moi drodzy. Teraz idzie mi dość sprawnie. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie, moja ukochana BlueJane. No, jej, brawo, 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 brawo. I mamy klucz, już drugi, tak gadają papugi. To mi się podoba, to mi się podoba. I co teraz? O, kasiurka, kasiura to nie bzdura, powiedziała kura. O tak. I mamy nowe wiertło, czekajcie. Nasz pojazd się zmienił i jeszcze raz, jakie masz fajne jabłuszka, o tak, jak fajnie, jak ekstra. Dobra, otwieramy i będziemy mieć nowego zwierzaka. Mam nadzieję, pies tutaj Jest! Rewelacja, rewelacja! I raz jeszcze, aż czuję dreszcze. I zaś jelonek z wiertłem. No dobra, i co? Jeszcze raz, jeszcze raz. O, Fox! Dobra, mamy lisa z wiertłem. To mi się podoba. I jeszcze raz, i jeszcze jeden, i jeszcze raz. Rzadkiego lisa mamy. Tak, kochani, tak, kochani, bardzo się z tego cieszę. O, już są zaznaczone najlepsze zwierzaki? Nie. O, teraz są najlepsze zaznaczone. Ekstra, 4 zwierzaki mam. Ram, pam, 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 jak fajnie za mną podążają. O, plus 12, no, teraz dużo lepiej się farmi. Moi drodzy, tę moc naszego wiertła. No, rozwalamy, rozwalamy, bez problemu. Widzicie to, kochani, jak teraz szybko idzie? No pewnie, bo sobie porozwijałam trochę nasz pojazd. I mamy klucz już trzeci, mówią wszyscy atleci. Sprzedajemy, sprzedajemy te wszystkie kawałki ściany. O, i mamy dużo tutaj kasiurki mamy. O, i jest klucz już czwarty. Umysł BlueJane jest otwarty. Chcę mieć piąty, żeby dostać się do nowego świata, powiedziałam do brata. No i co? Wow, już 5, je, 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 pozbywamy się tych bloków kamiennych i zaznaczamy nagrodę, dostajemy kasiurkę. No, to mi się podoba, to co? Idziemy teraz do nowego świata, jeszcze najpierw kupimy sobie nowe wiertełko. Brawo, bravissimo BlueJane, jak ty ekstra wyglądasz! O, bez problemiku żadnego. Udało mi się przedostać, to mi się podoba, to mi się podoba. O, jak tutaj pięknie. Brawo, bravissimo BlueJane. I co teraz, i co teraz mogę sobie tutaj zrobić? Oczywiście powiercić w tych ścianach. O, chcę się dostać do tego klucza. Tralalalala, tralalalala. Całkiem dobrze mi to idzie. O tak, kochani, bo mam dość mocną tą naszą BlueJane w tym pojeździe z wiertłem. O, ono ma ogromną moc. Tak, moi drodzy. Szybko, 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 szybko. O, sporo ta ściana już ma. Tralalala, 25K. O, ale sobie poradzę, poradzę, poradzę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, BlueJane. Jeszcze trochę. Czyżby ostatnie? Jeszcze nie, jeszcze nie. Co tu dzieje się? O, dobra. Co my tutaj mamy? Wow, ekstra, zaś jakiś bonusior rewelacyjny. Brawo i klucz! 10 kluczy zdobyłam! Taka sprytna tutaj byłam i zdobyłam kasiurkę za te bloki i kupujemy sobie tutaj jakieś fajne jajucho. O, cóż my tu mamy? Zebra rzadka! To mi się podoba, jakie ładne miała wiertło błękitne. Legendarny lion! Ja, widzieliście to? Mam legendarnego zwierzaka! O, i jest królik. Okej, okej, no to co? Zaznaczamy najlepsze. Oczywiście nasz lion legendarny razy 24. Lew najlepszy, król zwierząt w końcu. O, I sobie tutaj farmię naszą moc, to mi się podoba. No dalej, BlueJane. Będę naprawdę teraz silna i bardzo mobilna. O, widzieliście to, jak szybko teraz te ściany sobie rozwalam? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo tutaj miło mi. I mamy, wow, mnóstwo kasiurki. To mi się podoba, to mi się podoba. No, BlueJane. Szybko, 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 bo ja już chcę zobaczyć ten klucz. Jest! Brawo! Już mam 30, kochani. I sobie oczywiście wiertło tutaj rozwinęłam. I jajucho otwieramy. Cóż my tutaj mamy? Epickie coś to było, jakiś ptak. O tak, o tak, ale i tak jesteś słabszy od naszego legendarnego Liona. O, no i sprawa załatwiona, kochani. Sobie farmimy tutaj moc naszego wiertła i rozwalamy ściany. Tak jest, tak jest. Moja BlueJane. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i jest klucz i kolega z nami tutaj gra. Tralalala, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Farmimy sobie, farmimy. Czy nowy świat za chwilę zobaczymy? Miejmy nadzieję, kogut pieje, co tu się dzieje i mamy kluczor. Jej, 50 kluczy, jak miło, jak miło. I co teraz, i co teraz, kochani? Idziemy sobie do nowego świata, a właściwie jedziemy, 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 bez żadnej ściemy. Jestem w nowym świecie, lepszego nigdzie nie znajdziecie. O, jak tutaj jest ładnie. O, no to co? Troszkę sobie tutaj podreperujemy naszą moc. No pewnie. O, i zaraz sprzedamy te bloki. Ha, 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 takie tutaj są wyskoki naszej BlueJane i nagroda, nagroda. Cóż my tutaj mamy? Brawo, bravissimo. Je, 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 co tu dzieje się? No dalej, nasza BlueJane. O, i co? No dobra. Tak, moi drodzy, wkroczyliśmy do kopalni i rozwalamy te ściany za pomocą naszego najlepszego na świecie wiertełka. Rozwiniętego, no pewnie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, przyspieszamy grę, je, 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 co tam będzie na końcu? Jestem bardzo ciekawa. O, i jest klucz. I ile zdobywamy za niego? 100! Je, je, je! Sprzedajemy wszystko i mamy mnóstwo kasiurki. O, tak, moi kochani. I co teraz? Oczywiście nowe wiertło kupujemy i zwierzaka. Jej, jakie jajo śmieszne, epicki zwierzaczek! O, gąsieniczka, jak fajnie, jak fajnie, no dobra. Razy 16, ale i tak jesteś gorsza od legendarnego naszego Liona. Ha, ha, ha. O tak, moi drodzy. I sobie tutaj farmimy oczywiście moc naszego wiertła. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi i rozwalamy te ściany. Tak, do góry musimy teraz sobie podjechać. O, zbieramy, zbieramy, kochani. Oczywiście te bloki. O, i będziemy zaraz je sprzedawać. Tak, moi kochani, o, 121k, tralalala, naprawdę tego dużo. I co? Ile mamy? Ile mamy? Teraz mamy 500 już! Wow, BlueJane, ile kasiurki, to mi się podoba, to mi się podoba i mamy nagrodę. Zaraz zobaczymy jaką. O, fajnie, dobra, więcej wierteł. I co? Dostajemy się do nowego świata!
Tra ta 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 ta. Bardzo mi się to podoba, kochani, jak fajnie, jak ekstra. O, no i co, no i co? Kupujemy sobie nowe jajucho. O tak, mumia! To mi się podoba. Otwieramy, otwieramy. No i cóż my tutaj mamy? Co to takiego? Ho, ho, ho. Jakiś taki dziwny ten zwierzak, nawet nie wiem, jak się nazywa. O, a to pająk, rzadki. O, to mi się podoba, kochani. Raz jeszcze, aż czuję dreszcze. Gazela. Dobra, fajnie. No, moi drodzy, co teraz i co? Jeszcze jedno. I zaś rzadki pająk, ile masz oczu, koleżko. Dobra, zaznaczamy te najlepsze. Pająki są w mojej drużynie. Brawo, brawo, bravissimo, je, je, je. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.